Jest piątek, jest piątunia, jest weekend, nareszcie mamy to. Uuu. Tym razem przez cały weekend będziecie mogli korzystać z dmuchanego, wyjątkowego toru przeszkód na Dolince. Rozłożone zostaną dwa tory, jeden będzie na basenie, drugi w części rekreacyjnej i nie jest on tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych. Ja na pewno skorzystam, ale nie nagram tego, bo bylibyście w szoku, jakbyście zobaczyli mnie w stroju kąpielowym. <laughs> Mówię to na początku, dlatego żebyście wiedzieli, w którym momencie wpleść basen w swój plan weekendowy, a co jeszcze? No a co jeszcze, co jeszcze? Jeżeli lubicie robótki ręczne, to mam dla Was plan na piątkowe popołudnie, bo w Światowidzie odbywają się warsztaty handmade z wykonywania ozdób świątecznych i nie tylko. Zastanawiam się, co oznacza to nie tylko. Może wy macie jakiś pomysł, to chętnie piszcie w komentarzach, a skoro jesteśmy już w Światowidzie, to zapraszam Was dalej. Bo w środku znajdziecie wystawy z okazji 30-lecia Państwowej Straży Pożarnej na ziemi elbląskiej. Na zdjęciach znajdziecie ludzi, wydarzenia, wszystko to, co działo się w Elblągu przez ostatnie 30 lat, no i tworzyło tę Straż Pożarną. Moim zdaniem wy musicie to zobaczyć. W niedzielę od godziny 10 do godziny 17 serdecznie zapraszam Was na wielkanocny jarmark sztuki ludowej Pogrzeb żuru i chleba. Jarmark odbędzie się tam. Tam. Tam jest taka sala. Duża sala. I będzie też dużo jedzonka. I będzie też dużo produktów rzemieślniczych. I będzie też dużo fajnych rzeczy. Może znajdziecie coś do koszyczka na przykład. Albo jakąś rzecz, która Was po prostu uszczęśliwi. Więc niedziela, godzina 10, 17. Tam. Zapraszam. Mam dla Was jeszcze kilka opcji na sobotę. Godzina 10, Bażantarnia, a tam bieg na orientację, czyli 7. edycja Grand Prix. Obowiązują zapisy. Dodatkowo teraz musicie zdecydować, bo również na godzinę 10 będzie wspólne sadzenie drzew z leśnikami. Ulica Jagodowa, wpiszcie sobie w mapkę, bo wiem, ciężko trafić. Ulica Jagodowa. Trzeba zabrać ze sobą rękawice, szpadle i kiełbaski, bo będzie wspólne ognisko. I zróbcie coś dobrego dla ekologii. Ej, można posadzić naprawdę kawał lasu. A jeszcze chciałam poprosić mojego operatora, chciałam Wam pokazać. Może wiecie, co to są za robaczki? <laughs> Sobota, godzina 10, Hala Mos, a tam Mistrzostwa Województwa w tenisie stołowym. 100 zawodników z całego województwa, w tym 12 z Elbląskiego Klubu Sportowego Mlekser weźmie udział w tym wydarzeniu. Chyba nie muszę Wam mówić, że kibicowanie jest obowiązkowe. Niezależnie od tego, czy na Stare Miasto traficie w piątek, w sobotę, czy w niedzielę, w klubie muzycznym Miazga traficie na fantastyczne koncerty. Godzina 19:30 w piątek, zespół Romantycy Lekkich Obyczajów. W sobotę godzina 18 Przemek Fryc z zespołem, a w niedzielę od godziny 15:30 do godziny 19:30 traficie na 22 pociąg do muzyki. Zapraszamy wszystkie osoby kochające śpiewać, grać. Magiczna atmosfera jest zapewniona. Zapraszam serdecznie.
Niedzielę możecie spędzić na sportowo, dlatego że o godzinie 10 z pętli przy ulicy Ogólnej rusza miejska wycieczka rowerowa w poszukiwaniu paproci pióropusznika strusiego. Nie żartuję. Lepiej sprawdźcie sobie, jak to wygląda, bo wtedy łatwiej Wam będzie znaleźć paproć pióropusznika strusiego. Mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie na ten weekend. Życzę Wam wspaniałego, przewspaniałego weekendu. Cześć!